Wiara. Czym dla mnie dzisiaj jest wiara? Jest Wielki Piątek, myślę, że dobry moment, żeby nagrać film o wierze. Ale oczywiście co? Zachęcam do subskrypcji kanału, gdzieś tam trzeba kliknąć, gdzieś tam. To co, czołówka i lecimy. Bóg tak chciał. Hej, kochany człowieku, kimkolwiek jesteś, wita Cię Wujek Porada. <laughs> To zaskoczenie na kanale Wujka Porady. Dzisiaj chciałem się podzielić z Wami moimi myślami na temat wiary, bo dosyć często mówię o Jezusie. Pierwsza rzecz. W Polsce, ja się nie wiem, po co się w ogóle tłumaczę, ale okej, no dobra, dzielę się. W Polsce jest coś takiego, że wiara równa się Kościół. Czym dla mnie dzisiaj jest Kościół? No tym samym, co było na początku. Dla mnie się nic nie zmieniło. Czyli Kościół jest czymś innym dla mnie niż religią. Co to znaczy? To znaczy, że jak Jezus się spotkał z tymi swoimi kolesiami, apostołami, dzień dobry, spotkał się z tymi apostołami, to oni tworzyli Kościół, czyli stworzyli po prostu wspólnotę. Dla mnie dzisiaj dalej ta formuła Kościoła obowiązuje. Ale okej, to, to tylko taka mała dygresja a propos tego, że Kościół, wiara, dzisiaj chciałbym mówić zupełnie o czymś innym. Dzisiaj tak naprawdę dla mnie wiara załatwia wszystko. Wiara, że wszystko jest tak, jak powinno być. Wiara w to, że mogę czegoś nie potrafić, że mogę czegoś nie rozumieć. Wiara w to, że są sytuacje w życiu, które ja, ze względu na to, że kiedyś ktoś mnie jakoś nauczył je tak analizować, mógłbym określić, że one są złe, a za jakiś czas okazuje się, że wcale tak nie było, bo to była najfajniejsza rzecz, która mi się przetrafiła, ale w tamtym tym momencie zabrakło mi wiary i zaufania. Tak mnie rozśmieszasz, bo ludzie często mówią, że są wierzącymi ludźmi, kurde, a tak bardzo boją się wszystkiego, stracić życia, cholera wie co tam jeszcze. Zobaczcie, no dla mnie Jezus, kurde, czy ktoś mówi, czy ktoś mówi, że on był, nie wiem, Bogiem, a czy ktoś, to dla mnie się nie ma, nie, nie ma żadnego zna- znaczenia. Dla mnie e, historia Jezusa Chrystusa opisana, czy ona była prawdziwa, czy nieprawdziwa, są tylko słowa i określenia. Ja dzisiaj z nikim nie chcę walczyć na zasadzie, o ja w nic nie wierzę, kurde. Jeśli w nic nie wierzysz, to wierzysz w to, że nic nie wierzysz, czyli w coś wierzysz. Param! No i ten Jezus to był taki koleś, który tak naprawdę się kompletnie nie przejmował tym, co mówią inni ludzie na jego temat. Jakby Jezusa w dniu dzisiejszym wziąć i on by dzisiaj przyszedł, to prawdopodobnie za chwilę albo by go znowu zabili, czyli historia by się powtórzyła, bo by nie pasował do systemu, albo uznano by go za wariata, wydano by mu sześć opinii lekarskich, rozdwojenie jaźni, no bo koleś mówi o jakimś kurde swoim ojcu gdzieś w niebie i et cetera. Chciano by go poleczyć, zmienić, chciano by go ośmieszyć. W sumie tak naprawdę narzędzia się tylko zmieniły, bo ta historia się po prostu gdzieś tam powtarza. W dniu, w dniach, w którym korzystam ze swojej wiary, wiary, że jestem tu po coś, że mam prawo tutaj być i że każdy człowiek na świecie i każda idea, sytuacja jest po coś i że tak samo jak ja mam dzisiaj tutaj prawo być i wygłaszać swoje idee, tak samo każdy ma prawo. Jezu, jak to uwalnia. Z automatu jest spokój, nie muszę z nikim walczyć, nie muszę bronić prawdy, po prostu jestem. I to dzisiaj dla mnie znaczy wiara. Wiara, czyli zaufanie, że jestem w tym miejscu, w którym mam być. Może tego jeszcze nie rozumiem. Dzień dobry. Może tego jeszcze nie rozumiem. Może jeszcze często tracę tą wiarę, ale w dniu, w którym korzystam z tej wiary, powtarzam chyba dzisiaj słowo wiara po raz setny, to jest najcudowniejsze i najwspanialsze momenty mojego życia. Ja mogę po prostu korzystać i czerpać ze wszystkiego, co mnie otacza. A jak tylko to tracę, to od razu chcę coś bronić, chcę, nie wiem, się na czymś skupiać. Od razu automatu tracę resztę tej rzeczywistości. Kurde, no wiara jest w ogóle fajną rzeczą, bo tak naprawdę nic nie trzeba, nic nie trzeba robić. Tylko we wiarę trzeba wierzyć. Wierzę w was. Cześć.